Okej, siemano wam wszystkim, czekajcie, dobra. Kabel poprawię, dobra, okej, siemano wszystkim, jest to Battlefield 3. Nie pamiętam, jaka to była mapa. Nie, to jest operacja Firestorm, czy tam Firestone, nieważne. Wszyscy wiedzą, jaka to mapa, bo wszyscy grają w Battlefielda. Hehe, troll story. Dobra. Fuck. <laughs> Dobra, czekajcie chwilę. Sekundę. Okej, już jestem, sorry, musiałem sprawdzić, jak mam... Czekajcie, okej. Musiałem sprawdzić, jak mam odpowiednio ustawić mikrofon, żeby w niego nie dmuchać. Uff, dobra, więc jedziemy. To jest, jaki to jest tryb? To jest chyba Team Deathmatch. Prawdopodobnie. Dobra. Uff, więc jedziemy. Teraz Jezu, myślałem, że to wróg. Dokładnie przed sekundą zaczęła się mapa. Ja włączyłem nagrywanie w momencie... O kurde. Chwila. Muszę będę kichał. Kurde. <laughs> Nie, już nie będę kichał. Nie wiem, co się dzieje. Nieważne. O kurde, chwila. Znowu musiałem... Fuck, zrzucić pada. Kurwełe. Ty tępy chuju. Au, fuck. <laughs> Dobra. Czemu mówiłem? Battlefield 3, tak. Aha, że włączyłem nagrywanie w chwili rozpoczęcia się mapy. No tak, więc... I nagram te, nie wiem, 20 minut. Ale ja po prostu chciałem pograć w Battlefielda, to myślałem, a czemu mam nie włączyć nagrywanie przecież. A poza tym chcę też sprawdzić trochę ustawienie renderowania. O, jeśli chodzi o 60 klatek, bo ja teraz redubię, kurwa, co ja gadam. Renderuję w Adobe, nieważne, Adobe Premiere Pro. I tam przy ustawieniach renderingu jest właśnie 60 FPS-ów. Ja nagrywam przy 100, <laughs> więc z tym nie ma problemu. Ale i chcę zobaczyć, czy na wideo będzie znacząca różnica. Jeśli o to chodzi. Dobra. Ja tam wiem, że tam ludzkie oko jest w stanie wyłapać chyba 25, czy ten 27, czy tam 29 klatek na sekundę, ale 60 jest ładne. Ładnie przykampiłem. 60 jest ładne, płynne i chcę sprawdzić tylko, czy na YouTubie po prostu będzie widoczna różnica. I ta moja broń chyba... Nie no, strzela ciągle, to czemu ja myślałem, że ona strzela trójkami? Nieważne, jestem głupi. Macie granata. I teraz tak pi, je, pi. Fuck, sorry.
Sorry, bro. Sorry, bro. Sorry, napisałem, fuck. A, bania, suko. Nie ma takiego bicia. Tu idzie bro. Ty, suko. Dobra. Jest dobrze. Jest dobrze. Ja tam w ogóle w podpowiedziach przed, jak się ładuje mapa, są różne. Czekajcie, bo kabel mi tu zahaczył o mikrofon, no to mi się nie podoba. Kurde, bo zaraz mnie tu zleją. A, fuck. Dobra. Teraz powinno być lepiej. Tam są podpowiedzi i przeczytałem, że za każde 100 zabić daną bronią dostaje się gwiazdki za służbę. Ja dostałem chyba jedną gwiazdkę. Już za chyba MK którąś. Tą, co ma medyk. Tą podstawową, taką najprostszą. I najdłużej nią grałem. To znaczy, że zabiłem nią już 100 osób. I to jest śmieszne. Dlatego teraz gram tym F2000, bo tutaj też mam trochę zabitych i chciałem powbijać tutaj gwiazdki. W ogóle widziałem typa, który miał chyba snajperkę. To był snajper i miał chyba, który miał? 60 level, czy tam prestiż, nieważne. Au, fuck. Miał 60 level, czy tam prestiż i miał snajperkę wykokszoną na chyba 5 gwiazdek. Nie, 5 albo 4, jakoś tak. Nie trzymajcie mnie za słowo. Tak jakoś pamiętam. Chociaż mogę się mylić. Ty, chłopie, masz apteczkę. No ty pało, apteczkę masz. No ty chuju, nie mogę ci dać apteczki. Dobra, walić to. Też na live się pytaliście, dlaczego mam kolory dla tych. Czy jestem... Kurwa. A, czy jestem daltonistą? Mam włączone kolory dla daltonistów, a ja wam odpowiadam, że nie, nie jestem daltonistą. Fuck, co to było? To scumbagi. A ja ustawiłem sobie kolor dla daltonistów, bo są fajne kolorki. <laughs> Bo jakaś różnorodność trochę, bo tak to taka monotonia mi się wbijała w ten HUD mój. Ała. W ten mój HUD i po prostu sobie jebłem kolory dla i tych inwalidów, kurwa. Co ja gadam? Chuj. Ej, co jest? Sorry za to, jeśli w ogóle jakiś przeskok był. Prawdopodobnie był, bo mi w ogóle wyjebało grę, znaczy wyjebało mi w sensie do... O chujwa, nie? O chujwa, tak. Nie mogę się wypowiedzieć. Wyjebało mi grę tak, że była, że a fuck, jak mnie cisnął. Otworzyła się w oknie. A w ogóle bardzo łatwy sposób do zmieniania trybu z okna na full screen to jest alt, przytrzymać alt i nacisnąć enter. Ja dopiero to niedawno odkryłem. Może jestem głupi, ale tak. Ale mogę. <laughs> Fuck! Jak mnie cisnął. Dobra. Może sobie nawet nagram jakiegoś vloga dzisiaj jeszcze. Jak znajdę. Ała, ochotę. Ty chuju, kurwa, jak mnie cisnął. Jezu, co się ze mną dzieje w ogóle?
Ah, screw you, bitch. No tak, no dobra, B, D, F, T, E, F, T, E. Grenade, bitches. Chuj. Chodź tu, chodź tu, chuju, chodź tu, chuju, dorwę cię, kurwa. Hy! No co to, kurwa, mój mnie zabił, tu tempa pało! Co za chuj, co za chuj. Mogliby, kurde, dawać jakieś rekompensaty za zabójstwa, albo chociaż jakieś kary dla osób, które to zrobią. Na przykład, że nie wiem, że jak powiedzmy, że jak ja zabiję mojego, to odejmuje mi się z 100 punktów, a dodaje się jemu 100 punktów. A kiedy ja nie mam punktów, to wtedy on nie dostaje punktów, ale ja ginę. O, to by było dobre, to by było naprawdę, to by mogło się sprawdzić. Chociaż ja teraz tak mówię w kwestii gracza, na pewno programiści, kurwa, giń pało. Programiści myślą inaczej. I deweloperzy gry. No wbijaj tam, suko. Tu ten chuj gdzieś. O, padłeś. No co za suka. Nikt ci kurwa nie pomoże, zamknij mordę. Ah, shut the fuck up. Shut the fuck up, you little bitch. Dobra. A, bo i tu jest zapomniałem, jakim tu. Nieważne. A, ała! Ruchają. A, zginąłem sam, a nie przez was, fuck you. <laughs> To było żałosne. Ale dobra. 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 Mamy w okolicy wrogiego snajpera, co mnie to kurwa obchodzi? Co mnie to obchodzi, że przegrywamy? Mam to głęboko i szeroko w dupie. Bro. <laughs> Yo, man. Yo, man, check it up. Nadupcamy. Tun, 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 tun. I do covera. Dobrze. Moi, moi. Teraz tam. Skanujemy. Nikogo tam nie ma. Tam jest. Myślisz, że cię chuju nie widać? Chuj ci w dupę, nie trafisz mnie. Kij ci w ten twój rudy łeb. Ty chuju. Ty ten papało. Chuj ci w ten twój rudy łeb. O fuck, RPG-iem przypierdolili. Dorwę tego chuja, dorwę go. Fuck you! Bitch! Z holograficznym jeszcze. A co to jest w ogóle ten dwutaktowy zamek? Bo mnie to ciekawi. Chuj ci w ten twój rudy łeb. Screw you guys, I'm going home. Fuck you, bitch! Kij ci w oko. Jezu, jak daje dupy. Jak posysam, jak posysam. Po całości. Muszę się dowiedzieć, co to jest ten dwutaktowy zamek. Tak, suko!
Będę kampił. Jestem kamperem. Reloading. O! Kamperman. Ej! Głupi płocie! Niszcz się. Kurwa, co to było? Eee! Kurde, przytrzymałem ten klawisz. Znaczy, przycisk myszki, co za scumbag. O, fuck. Asysta przy zabiciu, dzięki. Nie. <laughs> Like it. Zabiłem jednego, dostałem asystę za jakiegoś innego. Dobra. Muszę ogarnąć, co to jest ten zamek dwutaktowy, bo to może być dobre. I muszę tylko ogarnąć, jak to ten kurwa odblokować. O, scumbagi. Dobra. O, tu gościu upadł. Upadł se. Odpoczywa pewnie. Nic mu nie jest. Na górę. Czekajcie, jak trzymam shift, on wchodzi szybciej? Maybe. Call me maybe. Kurde, ja go chciałem zabić. Zamknij ryj. Tam ktoś jest, bo go widzę. Tam jest. No nie zabiło go to? Da fuck? Jezu, snajperka to jest hardcore, tak? To jest gówno, nie hardcore, to jest dupa, nie hardcore. To jeden strzał jeden strzał ze snajperki odpowiednio nie żyć. Ty suko! Kici w oko. Moje nieśmiertelniki! Nie, dobra. Już się otrząsnąłem. Chuj cię to obchodzi? Da? Dobra. Wracamy na miejscówę. Na górę, bijacz. Chuj ci w ten twój rudy łeb. Trololololololo. Tararararara. Kici w oko i tak sięż. Co za tępy chuj? Chuj ci z tym znacznikiem. Po co ci on? I po co ci to? Co za scumbagi? Dobra. Ja tu rozstawiam mój sprzęt. Jeb. Jeb. I chuj ci w dupę teraz. To ja tu będę kampił, suko. Co on ma za snajperkę? Kurwa, znikła. Zaraz tu przyjdzie pewnie Franca i będzie mnie tu jebała w dupsko.
Masz! To jest ten dupek, co nadupca z tego. Z... Jezu, jak to się nazywa? Jak to się nazywa? Fuck. Jebią mnie tu, ktoś tu do mnie strzela, przygważdża mnie. Jak to się nazywa? Ten typek z tym. Z moździerzem właśnie. Te goście z moździerzami są największe mędy. Jeb, headshot, suko! Nie, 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 tak nie headshot, ale zabicie wroga. Hehe, ten tu celuje we mnie i jeb, nie masz głowy, suko. Rudy łeb ci odstrzeliłem. Fuck! Don't shoot me, bitch! Pussy ugly. Atakuje! Z tej strony mogą mnie tylko stamtąd dojechać. I od tyłu oczywiście. Tam nie można wejść chyba. Ja tu, byłem prawie pewien, że tam był typek. No i... A nie, dobra, to jest ten kabel, a mi się wydaje, jak się ruszam, że to jest człowiek. Jestem głupi. Ej, nie respić mi się tu, bo tu mnie odkryjecie zaraz moją zajebistą O, fuck, wiedziałem, że nie mogę tam długo posiedzieć, bo zaraz mnie dojadą. Mój własny znacznik odrodzenia, dziękuję, dobranoc. Fuck this shit. Muszę wyjąć pistolet. Zaraz mnie tu zdejmą. Fuck, ja chciałem na dach. Co za skambakstwo. Tu biegnie typek. Fuck, widziałem cię! I see you, bitch, I see. UMP. Robot saperski, dobrze. Robot, nie, robot saperski, dobrze. Jedziemy robotem. Jedź, robocie, dobrze, jedziemy. On może strzelać? On nie może strzelać, prawda? Nie. To co on może robić, jak nie strzelać? On chyba może oznaczać. Albo wybuchać. Nie! Wracaj do robota saperskiego. O! Good shit. Nitro! Uber Pro Nitro. Wjeżdżamy do budynku. Tylko się nie zaklinuj, robocie. Dobra. Po cichaczu. Fuck, no ścianę! Jestem invisible, bitches! Tam na górze jest typok. Typok. Co ja gadam? Jaki typok? Dulux. Dobra, Dulux. Biegniemy, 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 my biegniemy, biegniemy. Chuj ci w dupę, suko. I tak zsięż, i tak zsięż, i tak zsięż, to mój. Tam na górze jest typok.
Kto mnie rucha? A, ty chuju, przestraszyłeś mnie! Serio, nie przestraszył mnie. Hi, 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 tępy chuj. Hi, hi, hi. Hi, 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 dobra. Dobra, wiecie co? 16 minut jest, więc myślę, że na razie skończymy sobie jeszcze może chwilę pogram. I dobra, to by było na tyle, więc trzymajcie się ciepło i cześć!